Władysław Kosiniak-Kamysz ogłosił, że Polska uzyskała prawie czterdzieści cztery miliardy euro z unijnego funduszu na modernizację naszej obronności. Świetnie, te pieniądze nam są potrzebne. Potrzebna jest nowoczesna, silna armia. Jedno pytanie, to przecież nie jest darowizna, a pożyczka, choć niby na korzystnych warunkach, ale jednak kolejna pożyczka, która obciąża naszą gospodarkę. Nie jestem pewien, czy ktokolwiek z polityków i poprzedniej tej ekipy, przy oczywiście słusznym i nie budzącym zastrzeżeń celu, jakim jest modernizacja armii i przygotowanie Polski na odparcie potencjalnego zagrożenia, czy ktokolwiek z polityków dokonuje rachunku, jak te pieniądze, jak te zaciągane pożyczki wpłyną na kondycję polskiej gospodarki, nie tylko w, w najbliższych latach, ale w najbliższych kilku dekadach. Przecież te pieniądze będziemy musieli spłacać. Przecież obciążenia dla gospodarki to również zahamowanie rozwoju tej gospodarki, a nowoczesna i zmodernizowana armia też nie utrzyma się sama. Obawiam się, że takiej świadomości, nawet jeżeli taka świadomość jest, to dokładnego bilansu obciążeń i prognoz, jak to wpłynie na rozwój naszej gospodarki, a raczej na zahamowanie jej rozwoju, takich prognoz niestety nie ma.